Jesteś teraz wrzucona, jesteś teraz wrzucony na bęben w bardzo, bardzo klasyczny sposób. Sytuacja, która kręci się tak długo, jak planeta się kręci. Nazywając to obrazowo, bo nie możemy tego stwierdzić. Natomiast ty gdzieś tam wiesz i czujesz, jak powinno wyglądać otoczenie wokół ciebie, a już przynajmniej jak powinno odpowiadać na ciebie. I w momencie, kiedy ty zderzasz się z bardzo negatywnym środowiskiem, ze środowiskiem, które chce cię wykorzystać i ze środowiskiem, które chce przede wszystkim użyć ciebie w swoich celach, ty zaczynasz zwracać się ku sobie i zaczynasz wykonywać konkretne działania i konkretną pracę, aby od tego wszystkiego odbić i wrócić do siebie. I to jest jedyne, co możesz zrobić. I to jest najmądrzejsze, co możesz zrobić. Natomiast ta druga strona zawsze przedstawi cię jako tego, który prowokował, sprowokował, jako tego, który niesie część winy. To już nie jest twoja brocha. Ci ludzie generalnie, tamta sytuacja, tamto miejsce zostanie rozliczona sprawiedliwie za to.